To projekty Małgorzaty Matysiak, zafascynowanej szkłem od dawna. I nie chodzi tu tylko o zwykłe i niezwykłe lampy i świeczniki, wazy i misy, ale też o większe powierzchnie szklane.
Taką naszą propozycją właśnie na to, żeby te pomieszczenia były inne, są to tak zwane szklane domy, czyli począwszy od właśnie ścian, przeszkleń, poprzez lampy, stoły, kończąc na elementach takich jak umywalka czy szafka pod umywalkę nawet. Ze szkła można zrobić wszystko dla domu.
Nasz lęk przed szklanymi elementami jest usprawiedliwiony. A nuż coś się potłucze, zbije, trudno żyć i mieszkać wygodnie z takim nastawieniem. W tym wypadku jest to nieuzasadnione. To szkło wykonywane metodą fusingu jest bardzo wytrzymałe. Projektując wnętrze, warto wziąć pod uwagę szklane elementy. Rozświetlają pomieszczenie, zmieniają je w zależności od padającego światła, a przede wszystkim czynią je niepowtarzalnym i oryginalnym. A o tym marzy każdy z nas.